Ostry dyżur literacki. Podcast leczący alergie i nietolerancje czytelnicze. Prowadzi Agnieszka Karp-Szymańska.
Dzień dobry. Na naszym kanale często prezentujemy książki, które pomagają i to nie tylko dzieciom, ale rodzicom, ponieważ często za naszymi oknami obserwujemy zjawiska, o których trudno nam rozmawiać nawet wśród dorosłych, a co dopiero z dzieckiem. Książki potrafią tłumaczyć świat w obliczu naszej niewesołej rzeczywistości, znowu mogą przyjść z pomocą. Dziś jest ze mną w naszym studiu dr Oliwia Brzeźniak-Pałgan. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że mogę być Państwa gościem.
Oliwko, czy książki mogą jakoś pomóc dzisiaj dzieciom? Czy mogą jakoś pomóc poradzić im sobie z niepokojem, którego wciąż pełno w naszym domu, bo przed momentem prawie wyszliśmy z okresu pandemii, bo wciąż jeszcze są zachorowania przecież. A tu przyszła wojna i wcale nie jest tak pięknie, jak się nam wydawało.
Tak, myślę, że o tym mówi cały dział nazywany biblioterapią, bardzo szeroki, bardzo rozbudowany i taki rozłożony na wiele czynników, wiele elementów pomagający w wielu sferach. Mówi o tym, że książki pomagają, ale też sam kontakt z książką też pomaga. Taka chwila wyciszenia, chwila skupienia, chwila oderwania myśli. Mówi o tym, że można na chwilę zapomnieć o tym, co się dzieje. Są badania, że samo czytanie obniża stres aż o 60%. Jasne, że jest to pewnie chwilowe, bo on potem powróci. To nie jest takie, jak nie wiem, jak po zażyciu leków na przykład przeciwbólowych, że przestanie nas boleć ręka czy noga, ale już sama chwila, moment takiego relaksu jest bardzo cenny. Ja bym jeszcze dodała do tego, co wymieniłaś, do pandemii, do toczącej się wojny. Jeszcze niedawno był przecież bardzo duży kryzys na granicy wschodniej polsko-białoruskiej. On też się bardzo odbił bardzo szerokim echem. Ludzie, którzy żyją na tej granicy, dalej się z tym mierzą. To wcale nie minęło. Ten kryzys też dalej trwa. Został przyćmiony przez kolejny duży kryzys, ale myślę, żyjemy w bardzo niespokojnych czasach. No i myślę, że musimy szukać dróg pomocy sobie i dzieciom. Koniecznie.
No tak, no bo my staramy się odrobinę dzieci chronić, nie mówić o wszystkich przykrych sprawach w ich obecności, a jednocześnie chyba jest tak, że dzieci podskórnie czują nasz niepokój, czują, że czuje się coś niedobrego.
Tak, dzieci są bardzo dobrymi obserwatorami. Ja mam takie doświadczenie, mam 10-miesięcznego synka i wydawać by się mogło, że on zupełnie jest oderwany od rzeczywistości. Dla niego liczą się zupełnie inne rzeczy.
A kiedy ja jestem bardzo zdenerwowana, kiedy mnie coś niepokoi, kiedy mnie coś mocno zdenerwuje, zauważyłam to kilkukrotnie, że on również reaguje. No, kilkumiesięczne dziecko, prawda?
Mhm.
Ono już to odbiera, a co dopiero kilkulatki, a co dopiero takie wczesne nastolatki lub w ogóle nastolatki, które mają praktycznie dostęp do wszystkich źródeł wiedzy, bo już są prawie dorosłe, już korzystają z mediów i no, nie odetniemy ich od tych informacji. Także dzieci usłyszane dziwne inne słowa typu wojna, zagrożenie, okupacja, jakieś takie nagle zbrojenie, tak.
Zbrojenie, prawda? Mhm.
Być może były również dzieci, które o tym się nie mówi i ze względów obronności bardzo dobrze, że się o tym nie mówi, nie pojawiają się te informacje w mediach, ale ja sama jadąc autostradą widziałam kilkadziesiąt samochodów wojskowych zmierzających w przeciwnym kierunku. Na pewno były gdzieś ruchy wojsk, jeździły jakieś, startowały samoloty, coś czegoś nie było. Nagle jest i rodzice zaczynają się denerwować, dziadkowie zaczynają się denerwować i dzieci to zdecydowanie czują, wiedzą, że coś się dzieje. <laughs>
No tak, tym bardziej, że wojna zwykle nam się kojarzy jednak z historią i nawet jeżeli mówimy o czołgach czy o właśnie jakichś pojazdach wojskowych, to dzieci kojarzą je z piknikami, co tu dużo mówić, z najróżniejszymi eventami, które mają za zadanie oczywiście szerzyć wiedzę na temat historii, tożsamości narodowej, natomiast mają być przede wszystkim dobrą zabawą rodzinną, tak?
Tak.
A tu się okazuje, że historia nas dopada.
Tak. Tak, historia nas dopada. Znaczy, pamiętajmy o tym, że wojny na świecie toczyły się praktycznie non-stop, prawda? Ta wojna gdzieś tam zawsze trwała. Czy to, nie wiem, przychodzą mi takie z głowy, nie wiem, Afganistan, Syria, gdzieś zawsze za życia naszych rodziców, naszych i naszych dzieci, gdzieś ta wojna zawsze gdzieś była, ale ona była gdzieś daleko. To było kilkaset kilometrów, to był inny kontynent, inna kultura, ona nas nie dotyczyła.
Mhm.
Teraz ta wojna jest tuż obok nas.
No tak, a w klasach naszych dzieci pojawiają się koledzy chociażby z Ukrainy, prawda?
Tak, koledzy z Ukrainy i to powiedzmy po traumatycznych przejściach, żeby sobie to uświadomić, Państwo na pewno to wiedzą, ale no
Mhm. Dla dzieci to jest kompletnie nowa sytuacja.
tak, ale chciałam tylko powiedzieć, że do Lwowa na przykład jest 70 kilometrów, no to pomyślmy z granicy polskiej, nie?
Mhm.
Więc to jest naprawdę bardzo blisko, a na przykład dzieci, które przyszły, Są w klasach na przykład stały na tej granicy 2 dni, prawda? Albo szły z mamami pieszo te 70 kilometrów, więc te dzieci, które się zjawiają, nie dość, że dzieli ich jednak bariera kulturowa, bo językowa, może nie kulturowa, tylko językowa,
Mhm. Mhm. No, kulturowa też odrobinę, mam wrażenie.
troszeczkę, tak, bo to są głównie dzieci, które są na przykład, chociażby biorąc pod uwagę religię, to są dzieci obrządku prawosławnego, tak sądzę w większości, i one są jeszcze obciążone taką traumą, taką naprawdę bardzo dużą traumą.
Mhm. Tak, i tego dzieci nie mają prawa właściwie rozumieć z tego względu, że są tylko dziećmi.
Są tylko dziećmi, tak.
Ja mam wrażenie, że też być może część nas, dorosłych, próbuje sytuację przeczekać i być może te pomysły, by uchronić nasze własne dzieci przed tymi tematami, z którymi sami ledwo sobie radzimy, jest wynikiem tego, że wszyscy, ale też przecież społeczeństwo Ukrainy, wszyscy mamy nadzieję, że konflikt na Ukrainie, wojna na Ukrainie jest właściwie takim zjawiskiem, które zaraz się skończy, które wyprzemy ze świadomości. Natomiast nie wiem, czy to jest dobry sposób, by na to liczyć i by izolować dzieci od informacji.
Znaczy, na pewno nie można izolować dzieci od informacji. Konflikt w Ukrainie pewnie, nie znam się na tym, nie jestem, śledzę tylko doniesienia i mam nadzieję, że skończy się, chciałabym, żeby się skończył już dzisiaj. Żeby dzisiaj przyszła informacja, że koniec, prawda?
Mhm.
Już te działania wojenne się zakończyły. Trudność polega na tym, że my dorośli wiemy, ci, którzy śledzimy doniesienia, że te zniszczenia tego kraju są przepotężne, prawda? Tam są miasta, które są praktycznie zrównane z ziemią albo częściowo zrównane z ziemią. I niestety te skutki, obawiam się, będziemy nieść ze sobą bardzo, bardzo długo.
Mhm.
Będziemy je odczuwać i będziemy je naprawiać pewnie przez lata. I to izolacja dzieci od tych informacji na pewno nie jest żadnym rozwiązaniem. Myślę, że trzeba tłumaczyć, trzeba rozmawiać. Zaryzykowałam nawet powiedzenie, że powiedzieć, my sami nie wiemy, co będzie dalej dzieciom, ale staramy się, żeby było wszystko dobrze, prawda?
Mhm.
Żeby też pokazać, że my też chyba nie wiemy, jak to będzie, ale że będziemy robić wszystko, żeby było dobrze. I myślę też, wydaje, że to też bardzo widać w polskim społeczeństwie, że po takim pierwszym paraliżu, tak mi się, to jest moje takie odczucie, w takim pierwszym paraliżu, myśmy się tak gromadnie rzucili do pomocy, po to chyba, żeby właśnie działaniem przykryć ten nasz strach, nasz lęk, żeby wiedzieć, że cokolwiek robimy, prawda?
Tak, sprawczość.
Że to nie jesteśmy bezradni. Nie jesteśmy bezradni.
Mhm.
Możemy sobie z tym radzić, tak, że coś robimy. Więc myślę, że pokazać dzieciom, że działamy, jest bardzo dobrze.
Mhm. No dobrze, ale skoro mamy rozmawiać z dziećmi o tak trudnych sprawach, A, to musimy się jakoś do tego przygotować. Po raz kolejny przychodzą z pomocą autorzy, a dokładniej autorki książek dziecięcych.
Tak.
I ja mam wrażenie, że narracja literacka jest o tyle bezpieczna, że możemy tak głęboko wchodzić w problem, jak w tym momencie uważamy za stosowny i na co pozwala też wrażliwość naszego dziecka.
Tak, bo my sami najlepiej znamy nasze dziecko, wiemy, jak ono reaguje, wiemy, jakie treści będą dla niego dobre i wiemy, jaka reakcja będzie wskazywała na to, że coś już się dzieje nie tak, że tutaj trzeba się zatrzymać, poczekać i potem pójść dalej. To jest zresztą jedno z zaleceń biblioterapii, o której wspominałam wcześniej, żeby biblioterapię na przykład w grupach prowadziły osoby, które tę grupę bardzo dobrze znają. Bo jeśli przyjdzie osoba z zewnątrz, może nie zauważyć na przykład, że dziecko, które nagle zaczyna się śmiać, prawda?
Mhm.
Tutaj taki przykład, to jest dziecko, które zareagowało bardzo nerwowo, prawda?
A no właśnie, bo śmiech nie zawsze oznacza dobrą zabawę.
Tak, dokładnie. My możemy jako osoba z zewnątrz być, a śmieje się, to bierze to tak lekko, prawda? A tu się może okazać, że to dziecko zareagowało bardzo głęboko, więc jako rodzice, najbliżsi opiekunowie znają dzieci najlepiej i to oni będą wiedzieć, jaki tekst i kiedy jest ta granica, że dziecko już więcej nie przyjmie tej informacji.
Mhm. Tematy wojenne są obecne w literaturze dla dzieci nie od dziś. Wydawnictwo Literatura wraz z Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie rozpoczęło taką niezwykłą serię, gdzie najróżniejsze konflikty, tematy związane z wojną, tematy związane z niewolą, właśnie z takimi obszarami, które absolutnie nie kojarzą nam się z dzieciństwem, są tłumaczone przez autorów. Część z nich to chyba właściwie książki historyczne. Na pewno Państwo od razu pomyśleli o Asiuni, o książce, którą napisała Joanna Papuzińska jako pewnego rodzaju refleksję i wspomnienia swojego własnego dzieciństwa. I ta książka znakomicie trafia do dzieci i bardzo ułatwia im zrozumienie tamtej rzeczywistości. Ja muszę przyznać, że w momencie, kiedy realizowałam spotkanie w zeszłym roku przy okazji Festiwalu Literatury Dziecięcej z panią Joanną, nie miałam w ogóle takiego poczucia, że mówimy o czymś, co może być blisko nas. My cały czas odnosiliśmy się do doświadczeń pani profesor, do doświadczeń zupełnie niewyobrażalnych dla naszych dzieci i próbowaliśmy im pokazać całkowicie abstrakcyjną sytuację, gdzie mała dziewczynka wychowuje się właśnie w atmosferze wojny, w atmosferze niepokoju, gdzie odebrany jest jej spokój dzieciństwa, odebrana jest jej zabawa, swoboda, przyjaciele, rodzina i sposób spędzania czasu dotychczasowa. I okazuje się, że w tym momencie ta sytuacja jest tuż za rogiem, dotyczy dzieci z Ukrainy. To też są dzieci, które no kilka tygodni temu miały normalne dzieciństwo, takie jak nasze własne dzieci, prawda?
Tak, tutaj Asiunia jest doskonałym przykładem. Profesor Jana Papuzińska urodziła się w 1939 roku. Ona całe dzieciństwo, te pierwsze lata spędziła właśnie jako dziecko wojny, prawda?
Mhm.
I co jest zaskakujące, tak to się wydawało, że ta historia jest już odległa, zamknięta, będziemy o niej czytać tylko na kartach książki albo chodzić do muzeum i oglądać. A to, co się dzieje, te wszystkie mechanizmy, te wszystkie odczucia, jest dokładnie to samo. Mimo tego, że my jesteśmy obudowani zupełnie inną rzeczywistością, załóżmy rzeczywistością pełną technologii, nowoczesnych sprzętów, jakichś ułatwień mającym nam pomoc w życiu, których nie było w latach 40. XX wieku. Jeśli przychodzi rzeczywistość wojenna, to praktycznie się okazuje, że to jest dokładnie to samo. To dzieje się dokładnie to samo.
No tak.
Zostajemy sami, rodzice z dziećmi, dzieci z garstką rzeczy, gdzieś schowani, muszący uciekać ich zupełnie bezradni, prawda? To jest, no, życie nam pokazało, że to się powtarza dokładnie w ten sam sposób.
No tak, bo gdy zestawimy Asiunię i przeżycia małej Asi z przeżyciami bohatera czy bohaterów dziecięcych właściwie książki Barbary Gawryluk, nowej książki, chociaż nie tak bardzo, nie z tego roku, bo mówię w tym momencie Teraz tu jest nasz dom. To jest książka, która w tym momencie jest bardzo mocno promowana, natomiast pani Barbara napisała ją znacznie wcześniej. Ona dotyczyła konfliktu, który miał miejsce w 2014 roku. Natomiast to, co najważniejsze jest w tej książce, to znowu przeżycia dzieci, prawda?
Tak, książka Teraz tu jest nasz dom jest książką niezwykłą. Ona się na nieszczęście, niestety, muszę to powiedzieć, dramatycznie uaktualniła, ponieważ Barbara Gawryluk opisała historię rodziny, która musiała uciekać z Donbasu w 2014 roku, kiedy tam zaczęła się wojna. I ta wojna, Donbas, jak wiadomo, jest częścią Ukrainy, trwała tam nieprzerwalnie, prawda? Ona się, teraz te działania się, nie, to są złe słowa, które chcę użyć, ale nasiliły, rozlały na całą Ukrainę.
Mhm.
No, mam nadzieję, że Państwo rozumieją to, co ja chcę powiedzieć. I te przeżycia tych dzieci, które uciekały z Donbasu, tych rodzin, które wtedy były stamtąd ewakuowane i wywożone, się jeszcze bardziej zwielokrotniły na dzieci, które uciekały z całej Ukrainy.
Mhm.
No i teraz ta książka pomaga, myślę, że może być takim kluczem do tego, żeby znaleźć język, opowiedzieć polskim kolegom, jak wyglądała ta ewakuacja, jak wyglądał ten wyjazd dzieci z Ukrainy, prawda? Bo ci bohaterowie książki Teraz tu jest nasz dom No musieli się zapakować w jedne plecaki, zostawić całe mieszkanie, dosłownie w ciągu kilku dni podjąć decyzję o wyjeździe.
I też mieli takie poczucie, że szybko tam wrócą. Mieli nadzieję, że wszystkie rzeczy, które zostaną w ich mieszkaniu, nadal będą ich, że będą mogli je odzyskać.
Tak.
Natomiast stało się zupełnie inaczej.
Zupełnie inaczej się stało, ale chciałam tutaj o czymś innym powiedzieć. W tej książce też jest taki fragment, kiedy oczywiście pojawiają się tacy, którzy nie za bardzo chcą te nowe dzieci ukraińskie w szkole, przezywają je i te dzieciaki biedne nie potrafią opowiedzieć, co się tak naprawdę stało. Brakuje im języka, bo jest ta bariera językowa i dopiero kiedy potrafią powiedzieć i wykrzykują jakby tym kolegom całą prawdę o sobie, ta sytuacja się zmienia. I ta książka może się stać takim krzykiem tych dzieci, które są trochę nieme jeszcze, nigdy nie uczyły się polskiego, teraz nagle są w tej rzeczywistości. Ona może pomóc poprzez rodziców, poprzez nauczycieli tym polskim dzieciom zrozumieć, dlaczego ci ich koledzy się tak zachowują, dlaczego są tacy inni, dlaczego nie możemy ich traktować jako gorszych, bo oczywiście pamiętajmy, że inny to nigdy nie jest gorszy, to jest naczelna zasada.
Tym bardziej, że teraz tu jest ich dom. Dom oznacza bezpieczeństwo, ale dom też oznacza akceptację, miejsce takie, do którego chętnie się wraca, w którym chętnie się przebywa, w którym jest się sobą.
Tak, teraz to jest ich dom. Dokładnie, dokładnie tak.
Mówimy cały czas o Ukrainie, mówimy o naszych najbliższych sąsiadach, mówimy o dzieciach, które naturalnie zaczynają przenikać do struktur szkolnych, które bawią się z naszymi dziećmi. Ale przecież tak naprawdę to nie jest jedyny konflikt i zwróciłaś uwagę na to na samym początku, że mamy cały czas sytuację kryzysową na naszej granicy i o tej sytuacji mówi się bardzo niewiele, też dlatego, że nie wiadomo, jakich słów użyć i nie wiadomo, co z nią do końca zrobić, bo tam mamy sytuację bez wyjścia, którą jednak postanowiła przedstawić w książce dla dzieci Katarzyna Ryrych. Po raz kolejny Katarzyna Ryrych traktuje bardzo poważnie swojego młodego czytelnika, nie zamyka przed nim drzwi do pewnych niewygodnych zupełnie informacji, dzieli się z nim, pokazując sytuację taką, jaka jest. I to z perspektywy dziecka.
Tak, Katarzyna Ryrych ma niesamowitą zdolność opowiadania o trudnych rzeczach w pięknych słowach. To Wojna w Kuropatkach, bo o tej książce mówimy. Właśnie mówi o tym, o takiej niepewności, o tym, co wszyscy próbują przemilczeć, że gdzieś tam są jacyś ludzie, których ktoś nie chce, a my im chcemy pomóc i próbujemy to zrobić tak, żeby było dobrze dla nas, żeby było dobrze dla nich, żeby im pomóc. Czuć w tej opowieści pewne napięcie, które wyczuwają. Tam jest właśnie bardzo pięknie pisane to napięcie, które wyczuwają dzieci i dążą do tego, żeby wszystko zrozumieć.
Jest taka postawa dorosłych, którzy się nie poddają i próbują całą tą rzeczywistość pięknie posklejać i wyjść z twarzą, głównie przed samymi sobą. No i jest jakby postawa dzieci, które są pełni akceptujące tych innych, bo przecież oni są dokładnie tacy sami jak my. I to jest piękna książka i w ogóle książki Katarzyny Ryrych są piękne pod tym względem, że jeśli ktoś wie, że dziecko jest bardzo wrażliwe i takie dosadne opisywanie rzeczywistości nie jest zupełnie dla niego, bo nie przetworzy tej informacji i będzie ona dla niego zbyt dużym obciążeniem, to właśnie książki Katarzyny Ryrych takie są delikatne, ale jednak nie unikające trudnych tematów.
Katarzyna Ryrych nie po raz pierwszy podejmuje temat wojny. W tej książce, o której teraz wspomniałyśmy, przepięknie daje lekcję empatii. Pokazuje, że ten inny, który wychodzi z lasu, właściwie nie tylko nie jest groźny, ale jest też ciekawy przez tą swoją odmienność. Natomiast ja bym chciała skorzystać z tej okazji i przywołać Małą Wojnę, bo to jest coś, co być może pomoże wielu rodzicom, ale także dziadkom porozumieć się z dzieckiem w tych trudnych czasach i pomoże dziecku przetrwać te trudne czasy.
Tak, bo książka Mała Wojna, ona właśnie rozwija tą empatię, ale także pokazuje bardzo taką próbę utrzymania bardzo normalnego życia w trudnym świecie.
Tak. Mhm.
Ale też jednocześnie, co jest w tej książce niesamowite, bardzo często mówimy o takich wielkich czynach, bohaterach, pierwsza linia frontu, wielkie wydarzenia, a Mała Wojna właśnie mówi, że każdy tak naprawdę prowadzi wojnę, że jeśli jest konflikt wojenny, to każde działanie jest ważne i nie trzeba być bohaterem na pierwszej linii frontu, bo bohaterem jest także ten, kto gdzieś tam sobie cichutko działa, próbuje być niezauważony przez nikogo, a bardzo dzięki temu pomaga.
Mhm. Mała Wojna to taka akcja babci, która próbuje utrzymać normalne funkcjonowanie rodziny, która odwraca trochę myśli dzieci od tego, co jest dalej, ale co od nich absolutnie nie zależy. Małą Wojnę wygrywają dzieci w momencie, kiedy udaje im się normalnie funkcjonować, uczyć nadal gry na fortepianie, poszerzać swoją wiedzę, realizować obowiązki. Więc każdy może wygrywać małą wojnę także teraz, gdy tak ciężko nam o koncentrację, o skupienie na obowiązkach.
Tak, małe czyny, codzienność, akceptacja.
I optymizm, prawda? Bo ja mam wrażenie, że też wiele fake newsów w tym momencie jest nastawione na to, żeby właśnie zdezorganizować nasze życie, żeby zapadła w naszym życiu anarchia, by gościł w nim strach, by była ta wielka niewiadoma, co będzie jutro.
Tak. Tak, bo to jest ta wojna, która teraz się toczy. Powiedzieliśmy o tym, że ona jest prawie taka sama, zostajemy tak samo, jak było to opisane w Asiuni i te dzieci też zostały tak samo.
Ale ona jest jeszcze trudniejsza właśnie poprzez taką sferę internetowo-technologiczną. Ona też się toczy w internecie, ta wojna, gdzie cały czas czytamy o informacjach, że koleżanka koleżanki powiedziała, że załóżmy w szpitalu to już nie przyjmują dzieci, tylko dzieci z Ukrainy, a koleżanka koleżance powiedziała, że coś tam, że teraz to tylko w szkołach będą tylko te dzieci, a nasze nie. Nie możemy się temu poddać po prostu, bo wróg tylko na to liczy i trzeba właśnie ten optymizm, jak to pięknie nazwałaś, utrzymać, tam naszą otwartość serca i takie pokonywanie tych trudności, które się zdarzą, bo tylko tak uda nam się przetrwać ten trudny czas.
To ja jeszcze powiem o jednym drobiazgu, aczkolwiek bardzo ważnym, bardzo charakterystycznym dla książek pani Katarzyny Rerych. Postać niemieckiego komendanta.
Tak, bo tutaj bardzo łatwo popaść w takie czarno-białe, baśniowe trochę nastawienie, dobry, zły, prawda? Ten jest dobry, ten jest zły, tutaj wszystko wrzucamy. My przy takim naszym całym obciążeniu rzeczywistością, którą mamy, musimy sobie jeszcze wyobrazić, że oto w naszej rzeczywistości, w naszym społeczeństwie żyją dorośli, żyją dzieci pochodzenia białoruskiego, pochodzenia rosyjskiego, które załóżmy przyjechały tu dawno temu, które z jakichś też również powodów postanowiły emigrować ze swojego kraju, bo przecież tam nie wszyscy popierają swoich rządzących i im też jest bardzo trudno. I o nich też musimy myśleć, żeby to nie było, nasze działanie nie było takie, prawda, czarno-białe, takie ociosane, takie jak takie kołki, żeby było też, znalazło się zrozumienie dla wielu innych osób, które też tą sytuację bardzo trudno znoszą, a załóżmy, no, są pochodzenia tych krajów, które są agresorami, prawda?
To by oznaczało, że możemy oceniać czyny człowieka i one są albo dobre, albo złe, ale nie determinuje o tym jego pochodzenie, jego przynależność.
Tak, tak. Tak, dokładnie tak. I tutaj do każdego człowieka trzeba podejść indywidualnie. No, sytuacja nie jest łatwa, ale dzięki wspaniałym książkom właśnie z serii Wojny dorosłych, historie dzieci, myślę, że stanie się odrobinę łatwiejsza albo da nam język do tego, żebyśmy mogli o nim rozmawiać i próbować tą rzeczywistość tworzyć na nowo, układać, żeby była lepsza.
Na pewno najpierw musimy ją poukładać w głowach i to nie tylko swoich, ale też mieć wpływ na to, jak się układa w głowach naszych dzieci. Te książki mówią o ważnych sprawach, czasami takich, o których sami nie wiemy, jak rozmawiać, ale są pisane jasnym, optymistycznym językiem. Budują zaciekawienie, wciągają w historię i utożsamiają z bohaterami. No więc co, polecamy je bez względu na to, czy chcecie, by były inspiracją do poważnych rozmów, ale polecamy je też wtedy, gdy szukacie po prostu dobrej i wartościowej literatury dla młodego czytelnika.
Tak, zawsze polecamy dobre książki, a te są bardzo dobre.
Dziękuję ślicznie.
To ja dziękuję za rozmowę.